Odpis postanowienia Zwierzchnika Władzy w Rzeczpospolitej Polskiej z dnia dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego roku wraz z uzasadnieniem. Tadeusz Cichocki, Piaseczno, dnia dwudziestego dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Do nielegalnie pełniących obowiązki przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej Sylwester Marciniak. Nielegalnie pełniący obowiązki pierwszego prezesa Sądu Najwyższego Małgorzata Gersdorf. Nielegalnie pełniący obowiązki prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda. Nielegalnie pełniący obowiązki prezesa Rady Ministrów Mateusz Morawiecki. Nielegalnie pełniący obowiązki marszałka Senatu Tomasz Grodzki. Nielegalnie pełniący obowiązki marszałka Sejmu Elżbieta Witek. Dotyczy postanowienie marszałka Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej z dnia piątego lutego dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zarządzenia wyborów prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, Dziennik Ustaw dwa tysiące dwudziestego roku, pozycja sto osiemdziesiąt cztery. Doręczenie odpisu postanowienie Zwierzchnika Władzy w Rzeczpospolitej Polskiej. Działając w żywotnym interesie Rzeczpospolitej Polskiej w imieniu suwerena, narodu polskiego, ostatecznego decydenta w sprawach państwa, zwierzchnika władzy ustawodawczej i wykonawczej i sądowniczej, doręczam nielegalnie funkcjonującym organom państwa reprezentowanym przez wyżej wymienione, nieuprawnione osoby odpis postanowienia Zwierzchnika Władzy w Rzeczpospolitej Polskiej z dnia dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego roku wraz z uzasadnieniem. Postanowienie Zwierzchnika Władzy w Rzeczpospolitej Polskiej, od którego nie przysługuje zażalenie. Zwierzchnik Władzy w Rzeczpospolitej Polskiej w składzie Tadeusz Cichocki, przedstawiciel narodu polskiego, po rozpoznaniu w dniu dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego roku na posiedzeniu niejawnym przedmiotowego postanowienia Marszałka Sejmu R P, działając na podstawie prawa naturalnego, artykuł jeden i trzy Dekret Zwierzchnika Władzy w Rzeczpospolitej Polskiej, a także artykułu cztery jeden i cztery dwa Konstytucji R P, Dziennik Ustaw z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku numer siedemdziesiąt osiem, pozycja cztery osiem trzy oraz P P W B proklamacji przejęcia bezpośredniego sprawowania władzy zwierzchniej w Polsce przez naród. Postanawia a. Uznać przedmiotowe postanowienie Elżbiety Witek, nielegalnie pełniącej obowiązki marszałka Sejmu R P oraz zarządzone w nim wybory prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej za nieważne z mocy prawa.
oraz zarządzić kategoryczne wstrzymanie ich wykonania. B. Powołać Zgromadzenie Przedstawicieli Narodu Polskiego Z P N P w celu przygotowania i ustanowienia przez Zwierzchnika Władzy w Rzeczpospolitej Polskiej nowego prawa wyborczego gwarantującego wiarygodność i sprawdzalność wyników wyborów oraz nadzorowania organizacji i przeprowadzania na nowych zasadach wyborów prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej w możliwie najkrótszym terminie, a także zobligować wszystkie nielegalne funkcjonujące organa w państwie do zagwarantowania Zgromadzenia Przedstawicieli Narodu Polskiego niezbędnych warunków do realizacji jego wyżej wymienionych celów. Postanowienie wchodzi w życie z dniem pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Uzasadnienie. Adnotacja A. Podpunkt jeden. Legalności, prawomocności, zgodności z polską racją stanu i polskim interesem narodowym, ostatecznego i powszechnie obowiązującego charakteru oraz najwyższej rangi prawnej, wyższej od Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, wydanych przez suwerena, wyżej wymienionego dekretu i proklamacji do chwili obecnej nie podważono, co oznacza, że wywołują one skutki prawne. Podpunkt dwa. Nigdy nie wykazano legalności uprawnień reprezentantów organów w państwie i prawa, na podstawie którego działają. Podpunkt trzy. Zwierzchnik władzy w Rzeczpospolitej Polskiej, działając od wielu lat na podstawie prawa naturalnego, artykuł cztery jeden i cztery dwa Konstytucji oraz artykuł cztery ustęp jeden ustawy o dostępie do informacji publicznej, Dziennik Ustaw z dnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, pozycja jeden cztery dwa dziewięć, wielokrotnie i bezskutecznie wzywał przedstawicieli różnych organów w państwie do wykazania mu legalności posiadanych rzekomo uprawnień i przepisów prawa, na podstawie którego działają. Suweren sprawujący w sposób bezpośredni władzę zwierzchnią w Rzeczpospolitej Polskiej kategorycznie zażądał, aby w celu niepodważalnego wykazania mandatów społecznych rzekomych przedstawicieli narodu w organach wybieralnych przedstawić mu dokumenty źródłowe, na podstawie których komisje wyborcze ustaliły wyniki właściwych wyborów, a sądy stwierdziły ich ważność. Należało również przede wszystkim wykazać mu autentyczność, wiarygodność, wartość dowodową tych dokumentów, ich zgodność z wolą uprawnionych wyborców okazaną w trakcie wyborów, artykuł cztery dwa Konstytucji i artykuł trzy dekretu zwierzchnika władzy. Żaden z tych organów, urzędów, instytucji bez przedstawienia uzasadnienia faktycznego i prawnego nigdy nie udzielił w tej kwestii żadnej odpowiedzi, mimo upływu wyznaczonych terminów i grożącej im odpowiedzialności karnej za nieudostępnienie informacji publicznej.
Nie wykazały więc one, że ich przedstawiciele posiadają zgodnie z treścią artykułu cztery dwa Konstytucji i artykułu trzy dekretu Zwierzchnika Władzy niepodważalnie udokumentowane mandaty społecznie lub powołani zostali przez takie uprawnione osoby. Podpunkt cztery. Wyżej wymienione fakty dowodzą, że wszystkie organa w państwie działają nielegalnie, bo reprezentowane są przez osoby nieuprawnione, nieposiadające niepodważalnie udokumentowanych mandatów społecznych lub pełniące funkcje w wyniku powołania ich przez inne osoby nieuprawnione. Wymagane prawem artykuł cztery dwa Konstytucji i artykuł trzy dekretu Zwierzchnika Władzy. Niepodważalnie udokumentowane mandaty społeczne wszystkich rzekomych przedstawicieli narodu w organach wybieralnych, którzy między innymi powoływali przedstawicieli w innych organach, urzędach, ustanawiali, wydawali przepisy prawa. Nie istnieją i nigdy nie istniały. Nikt ich nie posiada. Oznacza to, że we wszystkich organach państwa pełnią funkcje osoby nieuprawnione w wyniku cyklicznie przeprowadzanych zamachów stanu, fałszerstw dla kamuflażu zwanych wyborami powszechnymi. Artykuł sto dwadzieścia siedem paragraf jeden Kodeksu Karnego, artykuł osiem dekretu Zwierzchnika Władzy. Podpunkt pięć. Nielegalnie funkcjonujące organa, również Sejm, nie mają uprawnień do korzystania z przepisów prawa. Artykuł sto dwadzieścia osiem ustęp dwa Konstytucji oraz artykuł dwieście osiemdziesiąt dziewięć paragraf jeden i artykuł dwieście dziewięćdziesiąt ustawy z dnia piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku, nazwaną Kodeks Wyborczy, odnoszących się wyłącznie do organów legalnych, reprezentowanych przez faktycznych przedstawicieli narodu w sposób niepodważalnie udokumentowany i sprawdzalny. Podpunkt sześć. Wszystkie postanowienia, zarządzenia, działania nielegalnie funkcjonujących organów, urzędów i instytucji reprezentowanych przez osoby nieuprawnione, również Sejmu, nie są prawomocne i z mocy prawa artykuł sto pięćdziesiąt sześć paragraf jeden w nawiasie siedem K P A są nieważne, nie wywołujące żadnych skutków prawnych. Podpunkt siedem. Przedmiotowe postanowienie jest nieważne, artykuł sto pięćdziesiąt sześć paragraf jeden w nawiasie dwa K P A, bo rażąco narusza przepisy prawa, w szczególności najwyższej rangi wydane przez Zwierzchnika Władzy w Rzeczpospolitej Polskiej, artykuł jeden i trzy dekretu Zwierzchnika Władzy.
ale również artykuł dwa, artykuł cztery jeden, artykuł cztery dwa, artykuł siedem, artykuł osiemdziesiąt trzy Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. Podpunkt osiem. Przedmiotowe postanowienie jest nieważne. Artykuł sto pięćdziesiąt sześć, paragraf jeden w nawiasie sześć K P A, bo wywołuje czyny zagrożone karą z artykułu sto dwadzieścia siedem, paragraf jeden Kodeksu Karnego. Pozbawianie Polaków niepodległości, czyli niezależności od formalnego wpływu osób nieuprawnionych, nieposiadających niepodważalnie udokumentowanych mandatów społecznych. Z artykułu dwieście trzydzieści jeden, paragraf jeden Kodeksu Karnego, z artykułu dwadzieścia trzy U D I P, z artykułu osiem dekretu Zwierzchnika Władzy. Adnotacja B. Podpunkt jeden. Kodeks wyborczy, ustawa z dnia piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku uniemożliwia przeprowadzenie wyborów w sposób wiarygodny, niepodważalnie udokumentowany i sprawdzalny. Jest więc sprzeczny z polską racją stanu i polskim interesem narodowym oraz wywołuje czyny zagrożone karą. Dlatego nie może on dłużej stanowić obowiązującej podstawy prawnej do przeprowadzenia wyborów. Fakt ustanowienia go przez osoby nieuprawnione, nieposiadające niepodważalnie udokumentowanych mandatów społecznych jest w tej sytuacji sprawą podrzędną. Podpunkt dwa. W związku z dotychczasowym brakiem innych propozycji, niniejszym podejmuję się roli koordynatora, konsultanta w sprawie utworzenia niezależnego Zgromadzenia Przedstawicieli Narodu Polskiego. Podpunkt trzy. Każdy Polak, Polka, którzy w sposób odpowiedzialny i merytoryczny zechcą uczestniczyć w procesie przygotowania nowego prawa wyborczego i nadzorowania jego wdrożenia, proszone są o zgłoszenie się do autora i sygnatariusza niniejszego pisma. Sprawa pilna. Niniejsze postanowienie Zwierzchnika Władzy w Rzeczpospolitej Polskiej jest prawomocne i ostateczne. Podstawą do skutecznego podważenia jego prawomocności i, i ostatecznego charakteru mogą być wyłącznie a. Niepodważalne wykazanie suwerenowi legalności uprawnień przedstawicieli wszystkich organów w państwie i lub b. Niepodważalne wykazanie suwerenowi sprzeczności jego treści z polską racją stanu i polskim interesem narodowym. Tadeusz Cichocki.